Witam was wszystkich, przybyłych gości i stałych bywalców. Witaj Kościele. Jeśli ktoś właśnie chce pójść z dziećmi na szkółkę, to też oczywiście może, to zapraszamy. Dziękuję za śpiew, za uwielbienie. No cóż, kontynuujemy naszą serię rozważań o królewskim życiu. I zanim rozpocznę, to chciałbym wymienić kilka takich rzeczy, które są najbardziej pożądane na świecie. Może nie dla każdego z nas to będzie takie pożądane na świecie, bo każdy z nas ma może inne oczywiście wartości, ale wybrałem te, które się najbardziej powtarzają, za którymi ludzie gonią, zdobywają, znaczy kupują, nabywają te rzeczy. I jest nim złoto, na przykład platyna, diament, jest nim woda, tlen i zdrowie. No takie jedne z rzeczy, może to nie są najważniejsze, ale myślę, że ludzie za tym gonią i my gonimy może kilka tych rzeczy też jest, za którymi też podążamy czy nabywamy. Każda z tych rzeczy, każda z tych wartości ma swoją cenę, tak? Na przykład złoto na dzień dzisiejszy, może to się jakoś tam zmienia codziennie, ale za kilogram złota zapłacimy dzisiaj około 227 zł, 227 tysięcy złotych, tak? Za platynę jest to cena około 126 tysięcy. Diament jest wyceniany na 226 tysięcy złotych za gram, tak? No i oczywiście diament się inaczej tam mierzy jeszcze, ale tutaj na potrzeby, żeby nam to zobrazować, lepiej użyłem tego na gramy. Woda z kranu. Wodę z kranu używamy codziennie, tak, czy do mycia, czy do picia. Płacimy za litr wody takiej z kranu około 37 groszy. A woda butelkowana już jest droższa, tam o złoty 33 około. W niektórych krajach nawet Coca-Cola jest droższa niż woda, a czyli jest tańsza, przepraszam, jest tańsza niż woda, także to też jest ciekawe. Tlen. Butla tlenu, taka 15-litrowa, wyobraźcie sobie, 15-litrową butlę tlenu kosztuje dzisiaj około 50 zł. Taki koncentrator tlenu jest już, który z powietrza wyciąga tlen. On kosztuje już od 3000 do 10 tysięcy, to takie wahania dość duże. Te ceny w ogóle skakały w pandemii, bo sam kupowałem taki koncentrator tlenu dla mojego taty.
Także tu są ceny takie rozbieżne. Zdrowie, tak? Zdrowie jest najważniejsze i często ludzie płacą, czy my płacimy duże pieniądze na przykład za operacje, które są nam potrzebne, by przeżyć, no tak? Albo są nam no po prostu jest zagrożenie życia. Już nie mówię o operacjach plastycznych, które gdzieś tam poprawiają nasz wizerunek. One są też bardzo drogie, ale z drugiej strony te, które zagrażają naszemu życiu. I taka na przykład wszczepianie takiej pompy wspomagającej komorę serca, to wyczytałem, nie bierzcie tego <laughs> jako taka ulotka i medyczna, ale to wyczytałem prosto z internetu, ale taka pompa wspomagająca komorę serca kosztuje około 400 tysięcy złotych. Na przykład wstawianie zastawki w aorcie kosztuje już około 100 tysięcy złotych. Stymulacja nerwów w leczeniu padaczki, bo jest coś takiego, nawet nie wiedziałem, ale dowiedziałem się, <laughs> 60 tysięcy złotych około musimy zapłacić. Szczepionka na malarię kosztuje 240 złotych, a co ciekawostką jest, na malarię umiera co roku około 800 tysięcy ludzi. Wyobraźcie sobie, że to są też taka, jak nie jest to duża cena, a ludzie nawet umierają na taką chorobę, gdzie jest lek. Gdy zmieniają się warunki, tak? Gdzie zmieniają się warunki, to wszystkie ceny ulegają zmianie, tak? Jaką wartość będzie miała dla ciebie szczepionka na malarię, kiedy na przykład będziesz umierać, tak? Na tą chorobę. Jak ona będzie dla ciebie cenna? Możliwe, że będzie bezcenna, tak? Jaką wartość będzie miała mieć dla ciebie litr wody, gdy będziesz wyczerpany, spragniony bez dostępu do sklepu? Będziesz na pustyni albo gdzieś wyczerpany w górach, gdzie nie ma dostępu do wody, tak? Bezcenne. Jaką wartość będzie miał dla ciebie tlen, kiedy twoja najbliższa osoba potrzebuje jej, bo jest niedotleniona i może w każdej chwili umrzeć? Bezcenne. Za te rzeczy byśmy dali wszystko, żeby tylko uratować siebie lub innych swoich najbliższych, nie? Dzisiejsze kazanie jest kontynuacją właśnie tej serii o królewskim życiu i jak każda ta kazanie jest oparte o pewną przypowieść. Jego temat dzisiaj to bezcenna wartość. Przeczytajmy na początku dwie krótkie przypowieści, które Jezus zostawił obok siebie, by podkreślić aspekt właśnie Królestwa Bożego. Jest to zapisane w Ewangelii Mateusza w 13 rozdziale i będziemy czytać od 44 wersetu.
<clears throat> Ewangelia Mateusza, 13 rozdział, od 44 wersetu. Królestwo Niebios, czy Królestwo Boże, jest niczym skarb, który został ukryty gdzieś w ziemi na polu. Gdy ktoś natknie się na niego, zakopuje go, zaznacza jego położenie tak, by mógł do niego wrócić i biegnie uradowany, aby sprzedać wszystko, co ma, aby nabyć to pole. Królestwo Niebios, czy Królestwo Boże, jest również podobne do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy w końcu znajduje perłę niespotykanej wartości, biegnie sprzedać wszystko i wraca, by ją nabyć. To są dwie przypowieści, bardzo blisko siebie zestawione. Jezus prawdopodobnie chciał podkreślić ten aspekt Królestwa Bożego, tą wartość, tak, którą ma Królestwo Boże. Zakopywanie skarbów w tamtych czasach celem ich ukrycia był sposobem bardzo często praktykowany. Tak? W Palestynie zdarzało się takie ukrywanie skarbów znacznie częściej ze względu na nieustanne przemarsze wojsk lub jakichś takich, no nie wiem, wędrownych złodziei, tak? Którzy chcieli coś zarobić na tej swojej wędrówce. Dlatego ludzie kładli swoje mienie w postaci monet, nie wiem, ukrywali je w dzbanach, w jakichś jaskiniach, do urn glinianych, do skrzyń, zakopywanych potem w ziemi lub chowanych w grotach trudno dostępnych. Jezus często odnosi się do przykładów, do codziennych przykładów z życia swoich słuchaczy. I w tym przypadku chciał też, by kolejny aspekt Królestwa Bożego mógł być zobrazowany taką ilustracją. W tych dwóch przypowieściach chodzi o bezwzględną, najwyższą wartość Królestwa Bożego, Królestwa Niebios, jak mówi akurat ten przekład, dla zdobycia którego trzeba poświęcić wszystko. Tak? W tekście można zauważyć radość z podjęcia decyzji o zakupie, tak? To kładzie też nacisk na entuzjazm, z jakim my przyjmujemy, czy powinniśmy przyjmować Królestwo Boże, tak? Jakim powinniśmy przyjmować Ewangelię, powinniśmy przyjmować wiadomość o Chrystusie. Tylko najwyższa wartość może obudzić taki entuzjazm, tak? Dlatego ciekawym jest to, że nie skarb i perła w tych dwóch przypowieściach, nie skarb i perła, chociaż często ja o tym fragmencie tak myślałem, że chodzi o skarb i o perłę.
Ale nie o skarb i perłę tu chodzi, ale że są one w centrum tej przypowieści, gdyż im nie poświęca się więcej określeń, lecz dwoje ludzi i ich identyczne postawy wobec życiowej szansy. Tutaj jest nacisk na to, co wypowiada Jezus, tak? Jezus oczywiście mówi o czymś bezcennym, o wartości Królestwa Bożego, tylko że nacisk kładzie na postawę, z jaką ktoś przyjmuje to, tak? Jak daje wszystko, sprzedaje wszystko, aby zakupić to, o czym mówi Jezus, tak? Wspólna ich postawa wyraża się w jednakowej decyzji wyzbycia się całego mienia dla zdobycia tej jedynej szansy. U obydwóch cały majątek był na to potrzebny, to jest takie też ciekawe, ale zarazem wystarczający. To jest też, także miejmy to w pamięci, że cały ich majątek był na to potrzebny, a zarazem był wystarczający. Na pierwszy plan nie wysuwa się sam skarb i perła, ale postawa kupca, który sprzedaje wszystko, co ma i dokonuje zakupu. Ciekawe jest, że wszystko, co ma, wystarcza na zakup tej bezcennej roli, bezcennej tylko dlatego, że ona zawiera ten pożądany skarb. Nie rola była ta cena, tylko skarb, malutki skarb, może w wielkości malutki, ale był bezcenny, dlatego ta rola była bezcenna, tak? Jezus tą przypowieścią chciał zaznaczyć, że Królestwo Boże też nie jest sprawą dziedzictwa, które się należy tylko narodowi izraelskiemu, bo mówił wtedy do Żydów, tak? Ze względu na pochodzenie. Przeciwnie, dla Królestwa, żeby je osiągnąć, trzeba poświęcić wszystko. Nie? Też Jezus mówi o tym, że ja muszę być twoim Panem, tak? I nie będzie dwóch panów. Nie możesz służyć dwóm panom, czyli musisz uznać jednego Pana, tak? W swoim życiu. Czyli musisz poddać wszystko temu jednemu Panu. W tej sprawie nie ma mowy o półśrodkach czy tańszych zamiennikach Królestwa Bożego. Nie ma tańszych zamienników Królestwa Bożego. Jaką wartość ma dla mnie, dla ciebie i dla mnie Królestwo Boże? Jaką wartość ma dla mnie i dla ciebie Jezus Chrystus? Aby odpowiedzieć na to pytanie, pozwólcie, że posłużę się jeszcze jednym fragmentem. Jest on zapisany w tej samej Ewangelii, Ewangelii Mateusza, ale w 19 rozdziale od 16 wersetu. Ewangelia Mateusza, 19 rozdział od 16 wersetu. Wtedy pojawił się jakiś młody człowiek, który podszedł do Jezusa i spytał: nauczycielu, co dobrego powinienem uczynić, aby zagwarantować sobie udział w odwiecznym i nieskończonym życiu? A Jezus w odpowiedzi tak mu rzekł: skoro pytasz mnie o dobro, to wiedz, że dobry jest tylko sam Bóg. Jeśli zaś chcesz wejść do rzeczywistości Jego życia, pełnij Jego wolę. Ale co konkretnie, spytał młodzieniec. Wówczas Jezus odparł: Nie morduj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie przeciw drugiej osobie, szanuj swego ojca i matkę, a także miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Na to młodzieniec oświadczył: Przestrzegam tych wszystkich przykazań, czy to wystarczy? Czy niczego więcej mi nie brakuje? Wówczas Jezus powiedział: jeśli chcesz być doskonały, to odejdź teraz, sprzedaj swoje dobra, a z tego, co dostaniesz, wspomóż swych ubogich braci w wierze. W taki sposób zgromadzisz sobie skarb w niebiosach, następnie wróć i podążaj za mną. Gdy młodzieniec to usłyszał, posmutniał i odstąpił od Jezusa, gdyż miał wiele posiadłości, do których jego serce było mocno przywiązane. Jezus zaś wobec uczniów tak to skomentował. Posłuchajcie uważnie, ludziom zamożnym jest niezwykle trudno wejść do Królestwa Niebios. Prędzej sznur z wielbłądziej sierści przeciśnie się przez ucho igły, niż bogacz wejdzie do Bożego Królestwa. Ta uwaga wprost ścięła uczniów z nóg. Natychmiast zaczęli go wypytywać. Kto zatem zdoła się uratować? Jezus zaś spojrzawszy na nich rzekł: patrząc po ludzku, to nikt, lecz to, co nie jest możliwe dla ludzi, leży w mocy Boga. Wtedy odezwał się Piotr: a my, Panie, co z nami będzie? Wszystko przecież zostawiliśmy, by pójść za Tobą. Na to Jezus odpowiedział: zapewniam was uroczyście, że kiedy nastąpi odrodzenie całego stworzenia, to znaczy gdy ja, Syn Człowieczy, objawię się tylko się jako ten, który zasiada na tronie chwały, wy, którzy poszliście za mną, również zasiądziecie na 12 tronach, by osądzić 12 rodów Izraela. Co więcej, zapewniam was, że każdy, kto mnie oraz Królestwo Boże będzie cenić wyżej niż swój dom, niż swoją naturalną rodzinę, włącznie z dziećmi, i każdy, kto z uwagi na mnie zrezygnowałby z osobistego komfortu i poczucia bezpieczeństwa, jakie wiążą się z posiadaniem zasobów materialnych, otrzyma według duchowej miary 100 razy więcej niż to, z czego zrezygnował. A nadto odziedziczy odwieczne i nieskończone Boże życie. Tam zaś wielu z tych, którzy teraz powszechnie uważani są za osoby wybitne, otrzyma miejsca ostatnie, zaś ci, których świat teraz nie ceni, a nawet którymi pogardza, w przyszłym świecie otrzymają pierwsze miejsca. To jest taki dość szeroki aspekt. No, oczywiście nie będę interpretował całej tej wypowiedzi, ale ona bardzo koreluje z tym, co mówimy akurat w tym temacie. Jaką wartość, teraz powtórzę to pytanie, jaką wartość ma dla mnie i dla ciebie Królestwo Boże, czyli Jezus Chrystus, tak? Mówiliśmy o tym, że Jezus Chrystus mówił tak naprawdę o sobie, mówiąc o Królestwie Bożym. Ta wartość nie ma konkretnej ceny, jaką widzimy w sklepach, że to i to kosztuje 100 zł, to 200, to 50, tak?
Ta wartość nie ma konkretnej ceny, dlatego, ale nadal ma wartość, tak? Nie ma konkretnej ceny, ale nadal ma wartość. Kosztuje wszystko, co masz, dlatego jest bezcenna. Coś, co nie ma ceny, jest bezcenne, tak? Ktoś może wejść na przykład do Muzeum Narodowego, tak? I powie, ja chcę to kupić. No nie, to nie kupujemy rzeczy, tak? To jest bezcenne. No to 500 lat ma na przykład jakaś rzeźba, tak? My tego nie sprzedajemy, to jest bezcenne. Tak samo Jezus nakazał bogatemu młodzieńcowi zrobić ze swoim bogactwem, by zyskać życie z Chrystusem. I tutaj podkreślam, Jezus nie mówił o tym, że nie wiem, że interesowały go jego pieniądze, tak? Nawet zauważcie, Jezus nie mówi, że sprzedaj wszystko, co masz i daj mi, a wtedy ja ci dam życie wieczne. Zauważcie, że On miał sprzedać, rozdać ubogim, tak? Które nie, ubogim braci w wierze, no można tak powiedzieć, tak? Ale pewnie byli jacyś bardzo biedni ludzie, którzy zostali prześladowani z tego powodu, że uwierzyli w Jezusa i nie mieli za co żyć, głodowali. Już prześladowania były w pierwszym wieku, także to nie była jakaś nowość. A Jezus mówi, oddaj im, ale i teraz, kiedy jesteś taki biedny i bez grosza, idź za mną. To była ta ciekawa wypowiedź Jezusa i ona w tym kontekście była wypowiedziana. Przy Jezusie Chrystusie nie zobaczysz nigdy określonej ceny, ponieważ jest bezcenny. Tak? Jeśli nie jest wart wszystkiego, co masz, to najwyraźniej cię nie stać. Tak? Bogaty młodzieniec miał dużo pieniędzy, ale o wiele biedniejsi od niego, zyskali wstęp do Królestwa Bożego, zyskując relację z Jezusem. Jeszcze raz to powtórzę, to jest ciekawe zdanie. Bogaty młodzieniec miał dużo pieniędzy, ale o wiele biedniejsi od niego zyskali wstęp do Królestwa Bożego. Zyskali relację z Jezusem. W świecie arabskim dobrym zwyczajem, tym kupna sprzedaży, jest negocjacja ceny, tak? Nawet ważniejsza niż ten cały sprzedawanie i kupczenie tak zwane, tak? Jeśli z jakimś kupcem nie targujesz się, to on może uznać to za lekceważenie, tak? Widząc produkt, kupiec wychodzi z jakąś podstawową ceną, ale liczy się to, jaką ty przedstawisz. On chce tego, on oczekuje tego, żebyś powiedział, jak ty widzisz tą wartość, tak? Czy ona nie jest zawyżona, czy jak?
Ta rzecz ma jakąś wartość, ale ile ty byś za nią dał? Bogaty młodzieniec niekoniecznie chciał znać cenę królewskiego życia. Tak w cudzysłowie. Ale raczej jego motywacja leżała w chwaleniu się, ile on może za to dać. Dużo dawał, tak? No kto by się dzisiaj pochwalił tym, że no, ja od młodości stosuję się do wszystkich przykazań, tych najważniejszych w swoim życiu. Ja bym <laughs> na pewno, nie wiem, 1% z tego nie wypowiedział. Nie pochwaliłbym się takim dorobkiem, nie pochwaliłbym się taką wartością, tak? Ale ten młodzieniec żył tak, myślę, że nie oszukiwał, nie był takim nadętym, ja żyję wspaniale, przestrzegam wszystkiego, ale jak nikt nie widzi, to inaczej robi. Myślę, że on taki był. To nie był człowiek, to był rzetelny, bogaty młodzieniec. Można powiedzieć o nim, że był rzetelny, tak? Dlatego możliwe, że się chwalił tym, ale myślał, że to jest to, co on ma robić. Był nauczony tak przez wiele lat, od młodości, że wystarczy wypełniać przykazania. A Jezus go zaskoczył. Być może negocjował warunki otrzymania tego życia wiecznego, pytając Jezusa o cenę. A Jezus mu odpowiedział, ta cena to wszystko, co masz. Ta cena to cały ty. Bez reszty. Cały ty. On jednak negocjuje, mówiąc, że przestrzega sporą część dekalogu. Jezus znowu mówi, to za mało. To jest za mało. Myślał, że go zadziwi tym, że pokazuje mu swoją cenę. Ale Jezusa to nie wzruszyło, bo mówił o czymś bardziej głębszym i wartościowym. To za mało. Chcę, byś dał wszystko, co masz, ponieważ to, co masz, jest niczym w porównaniu, co za to otrzymasz. Gdyby tylko zaufał Jezusowi, jak mówił, że Królestwo Boże jest jak ukryty skarb i perła w ziemi, na dzień dzisiejszy jeszcze niewidoczna, lecz o wielkiej, bezcennej wartości, mógłby z radością przyjąć zaproszenie do relacji z Jezusem. Wierzę w to, żeby jakby zobaczył tą wartość w Jezusie, ten bogaty młodzieniec, i zapomniałby o swoim światopoglądzie na ten temat, na tym, jak powinno wyglądać Królestwo Boże, jak on sobie je wycenił, to myślę, żeby z radością przyjął, z entuzjazmem, jak tych dwóch, te dwie osoby w tej przypowieści, którzy z entuzjazmem sprzedali wszystko, aby zakupić tą jedną rolę, czy tą jedną perłę. Tak? W świecie inwestycji i giełdy, gdy ktoś wydaje cały swój majątek na jedną na przykład spółkę, byłby zwyczajnym głupcem, a nawet można by go nazwać hazardzistą, tak?
Na pewno niepoważnym inwestorem. Mądre zarządzanie pieniędzmi to tak zwana, i tak tutaj jest taka definicja z świata inwestycji, dywersyfikacja portfela. Ktoś nie wie, to wytłumaczy najprościej. Najprościej mówiąc, nie inwestujesz wszystkiego w jeden rodzaj inwestycji. Po prostu. Inwestujesz w różne rodzaje inwestycji, by jak coś nie wypali, to te ci nie stracisz całości swoich pieniędzy, tak? Bo to jest zbyt wielkie ryzyko utraty wszystkich swoich aktywów, jeśli zainwestujesz w jedną spółkę, tak? I teraz jednak z Królestwem Bożym, o czym mówi Jezus, jest sprawa się ma całkiem inaczej. Wszystko albo nic. Tak? Nie możesz zakupić trochę akcji Królestwa Bożego i trochę akcji Królestwa innego, tak? Nie możesz trochę uwierzyć w Pana Boga, ale też ufać innym autorytetom, stawiając ich na równi z Panem Bogiem. Często nieraz osoby patrzące na wierzących, którzy oddali się w zupełności Panu Bogu, czyli żyją po prostu naprawdę w posłuszeństwie dla Pana Boga. Traktują to poważnie, tak? Że chodzą, że nawet są w stanie poświęcić coś, poświęcić nawet swoją reputację, kiedy muszą się, nie wiem, przyznać, że jednak wierzą w Jezusa Chrystusa. A to dzisiaj nieraz jest wstyd, bo ktoś powie, że jesteś staroświecki albo już do nas tak też za bardzo nie należysz, tak? Bo wierzysz w jakiegoś Boga, to jest jakieś takie siara taka, nie? Nie? Ale często osoby patrzące na wierzących, którzy oddali w zupełności się Panu Bogu, traktują z pogardą, że im tak odbiło nieraz na punkcie wiary. Nie możesz za bardzo wierzyć w Pana Boga. Nieraz jak ktoś mówi, ty za bardzo poważnie to bierzesz. Nieraz jak mówię o Panu Bogu komuś, to nieraz jest tak, że jest taki kontrargument ich, ty trochę jesteś taki za bardzo za tym Panem Bogiem, bo co, jakbyś wszystko postawił na jedno kopyto, że wszystko, co widzisz, to Pan Bóg, albo tam nie, albo tam Pan Bóg, nie? Ja mówię, no tak, ale nie można, nie wiem, za bardzo wierzyć w Pana Boga. To nie ma czegoś takiego, nie ma takiej definicji. Nie ma takiego powiedzenia, za bardzo wierzysz, nie? Nawet bardzo wierzyć to za mało. W tym poczuciu, o czym mówi Jezus, mówiąc o wartości, jaka jest bezcennej wartości, jakim jest Królestwo Boże. Nie można wierzyć tak bardzo mocno, że polegasz na Panu Bogu w 90%. Przecież to dużo. Naprawdę dużo. 90% polegania na kimś, no to jest już naprawdę dużo. A jednak za mało, by mieć swój udział w Królestwie Bożym.
Dlatego kupiec przy powieści nie wydaje połowy, a nawet większości swojego majątku za przykładową rolę, ale sprzedaje wszystko, aby nabyć to oto pole. Wszystko. Tam nie ma, że sobie jakieś tam pieniądze odłożył i kupił coś jako kolejna inwestycja. Tak? On wydał wszystko, bo widział w tym bezcenną wartość. Dlatego Jezus chce, aby bogaty młodzieniec sprzedał wszystko, co go trzymało i nie pozwalało mu nawet spojrzeć na Jezusa, że jest tym wytęsknionym Mesjaszem, bezcennym Mesjaszem, osobą, która jest, za którą można pójść, nie patrząc na przeszłość, na przyszłość, na swoje życie ustatkowane czy nieustatkowane, tak? Dlatego Jezus chce, aby bogaty młodzieniec sprzedał wszystko, co go trzymało i na dodatek rozdał to wszystkim potrzebującym braciom w wierze i następnie poszedł za Jezusem. Ta relacja miała się zacząć w jego życiu poprzez uwolnienie go od trosk tego świata, które prawdopodobnie już nigdy go nie opuściły do końca życia, bo ciągle się o to zamartwiał. Ciągle myślał o swoim biznesie i inwestycji, a Jezus już poszedł dalej. Uczniowie z nim też poszli, którzy jeszcze zostali przy nim, tak? Zachował bogactwo, ale stracił o wiele więcej, bo stracił samego Jezusa. I nasza postawa nieraz balansuje pomiędzy taką, jaką reprezentowali apostołowie, zostawiając wszystko, by podążać za Jezusem, a taką, jaką reprezentuje bogaty młodzieniec, który chciałby sam wycenić wartość Królestwa Bożego i osiągnąć życie wieczne tylko na swoich warunkach, a nie na warunkach Pana Boga. Jezus dzisiaj wzywa nas, mnie i ciebie, byśmy przyjęli Jego warunki. Ponownie zaufaj Mu, że pełna wartość życia, jakie On Tobie oferuje, dopiero się ukaże w pełni, w czasie i w miejscu, jakie On wybrał. Nie żyjemy jeszcze w doskonałym świecie. Ten świat się zmieni. Ten świat kiedyś zostanie zniszczony po to, żeby Bóg nas prowadził do nowej rzeczywistości, do nowej ziemi, do nowego nieba. I dlatego On mówi, że coś jeszcze większego jest, co chcę wam pokazać. Ale na Jego osobie, na Jezusie Chrystusie może mieć pewność, że to będzie coś niesamowitego, bezcennego. Tak? I mając w Ewangeliach opis Jego życia, Jezusa Chrystusa na ziemi, możemy być pewni, że taki sam będzie i w niebie. Tam będziemy żyć z Jezusem już bez ograniczeń własnego grzesznego ciała, swojej natury, bez ograniczeń, nie wiem, słabości na naszych ciał, tak? W swoich wypowiedziach obiecał również, że to, co otrzymaliśmy od Niego do tej pory, to jest namiastką tego, co nas czeka. A to, co utraciliśmy ze względu na decyzję pójścia za Nim, otrzymamy w stokrotnie więcej w swoim czasie.